Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. W dzisiejszym naszym materiale przyjrzymy się alternatywie alternatywy. To znaczy co? To znaczy przyjrzymy się alternatywie Microsoft Office. I nie, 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 nie będzie to Libre Office, mianowicie będzie to WPS Office dla komputerów PC. Jest to pakiet dostępny za darmo. Jedyny minus, jaki istnieje, na co zwraca uwagę oczywiście społeczność linuxowa, to, że jest to zamknięte oprogramowanie i do tego pochodzi z krajów azjatyckich, czyli z Chin dokładnie. Jeżeli ktoś nie ma problemów z tym, że jest to oprogramowanie zamknięte i że pochodzi z Chin, czyli mogą was tam jakieś Kim Jong-un, że przepraszam bardzo, jeżeli kogoś obraziłem w tej chwili, śledzić i tak dalej, no to okej, ale dla całej reszty nasz tutaj deweloper chwali się tym, że jest 100% kompatybilność z formatem .docx Microsoftu. Można to sobie poczytać na ich stronie. Zaraz no tutaj sobie znajdziemy Office for Linux. Bodajże powinno tutaj nam ładnie pisać. Jest wersja dla Windowsa, jest wersja również dla naszego Linuxa. Jak widać, kompatybilność jest tutaj oznaczona. I oczywiście kompatybilność z formatami PPT, DOC i DocX. Jako że ja nie używam pakietów biurowych praktycznie w ogóle, nie jestem w stanie Wam tego powiedzieć, czy na pewno to działa. Lepiej sprawdzić to samemu, prawda? Jeżeli ktoś ma jakąś zaawansowane dokumenty, sobie ściągnie to i zobaczy po prostu, czy to będzie działać. Oni mówią, że tak. Ogólnie z czego składa się ten pakiet? Ten pakiet składa się z Writera, czyli z tak zwanego, powiedzmy, Worda, odpowiednika Worda, Spreadsheets, czyli Excela oraz do prezentacji. Tutaj mamy coś, zamiennik PowerPointa. Teraz tak, ściągnąć to oczywiście, tak jak mówiłem, można sobie całkowicie za darmo na tej stronce. Tutaj są wersje dla Windowsa, jest wersja również dla Linuxa do pobrania jak najbardziej w formacie, jak dobrze pamiętam, jest to format DEB, czyli Debiano podobnych. W Archu jest na pewno to, myślę, dostępne w AUR. Ta stronka ich nie za bardzo, że tak powiem, przynajmniej u mnie działa. Są problemy z transferem. Po prostu chodzi troszeczkę wolno, ale działa, bo tak jak mówię, ten pakiet ściągnąłem sobie przed chwileczką i on normalnie funkcjonuje. To jest najlepsze, jako że jest to produkt chiński, to on wygląda praktycznie jak Office. Oni się tam żadnymi patentami nie przejmują niczym. Zobaczcie sobie na naszego kochanego Writera.
Proszę, uruchamiamy. To ja sobie ściągnąłem, myślałem, że jakiś testowy będzie, ale niestety nie. To, że tutaj jest po angielsku, tym się proszę nie przejmować. On się standardowo uruchamia w języku angielskim, ale ja wam pokażę dokładnie, jak go trzeba spolszczyć. Również tutaj może się pojawić błąd, że będzie brakowało fontów symbol, wing, ding, bing, coś tam, takie rzeczy. Również wam to za chwilę pokażę, jak to zainstalować. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Ok, proszę bardzo. Orzesz mordę. No właśnie. Jeżeli ktoś jest do Office'a przyzwyczajony, to będzie jak w domu. Ja, tak jak mówię, pakietów biurowych nie używam. Jakieś tam porównanie mniej więcej mam, ale to jest naprawdę ktoś, kto będzie siedział na Office'ie, będzie go znał, to myślę, że będzie się <laughs> tutaj czuł jak w domu. Autentycznie. Czcionki, akapity. Tak jak mówię, jestem lamerem w tym temacie. Musicie sami sobie dokładnie to sprawdzić. W każdym razie to działa. Można sobie tutaj wszystko ładnie zrobić, jak ktoś potrzebuje. Kurde, no naprawdę to wygląda to jak Office. Bo ja Office'a używałem może z 8 lat temu, coś takiego przez chwilę. Więc naprawdę, okej, weźcie to pod uwagę. W każdym razie to działa. <laughs> To jest Writer. Teraz pojedźmy sobie dalej, czyli uruchommy sobie naszego Excela. Idziemy i proszę bardzo, orzesz kuch. <laughs> Chińczyk potrafi. <laughs> Naprawdę, no myślę, że jest jak najbardziej w porządku. Możliwości jest sporo. Wygląda to prawie tak samo jak ten. Jak działa, nie wiem, nie sprawdzałem. Tak jak mówiłem przed chwilą, producent deklaruje 100% zgodności z plikami Excela z docxem, więc może być naprawdę bardzo ciekawy. Jeżeli chodzi tutaj, uruchommy sobie jeszcze dodatkowo naszego kochanego, pięknego PowerPointa, przepraszam, Presentation. Tadam! <laughs> Naprawdę, to jest piękne, coś pięknego. Może ja się sam zacznę tego uczyć po prostu. W końcu. Przydałoby się trochę na tym, załóżmy, posiedzieć. Dodawanie obrazów i tak dalej. Wszystko tutaj macie, kurczę, dostępne. Teraz tak, kwestia tego, jak to trzeba zainstalować. Pierwsze, ściągamy. Tu sobie możecie zobaczyć 2.19, jakieś A21, 2.19. Ja mam chyba 2.19, ściągnąłem najnowszą. Tak jak mówiłem, no trochę ciężko ich ta strona chodzi, ale chodzi. Jak najbardziej chodzi. Teraz tak, chcemy sobie ją ściągnąć. No to mamy tutaj wybór, czy wersję 2.0.16, która pewnie jest bardzo podobna do wersji Microsoftu, 2.0.16 z jakąś tą inną czcionką, przepraszam, wstążką. To samo wersja 2.19 pewnie wygląda tak, jak ja mam tutaj, bo tą chyba ściągałem zresztą. Wybór macie tak, jak widać tutaj, proszę bardzo. Są pakiety i dla 32-bitowych systemów, i dla 64-bitowych. Dodatkowo jest rozróżnienie na i386, czyli procesory powiedzmy Pentium 3, Pentium 2, wow, i tak dalej. I procesory wyżej, tak, czyli od Pentium 3 czy tam 4 w górę, 32-bitowe, plus oczywiście 64-bitowy sprzęt. Możecie sobie tutaj poczytać, co zrobiono w danych wersjach, jak one wyglądają i tak dalej. Ok, załóżmy, że sobie to ściągnęliśmy. Mamy to ściągnięte, to przechodzimy i mamy plik deb. To jest plik debianowski, czyli wszystkie Ubuntu, Ubuntu, Minty, Debiany i tak dalej, bez najmniejszego problemu. Całą resztą, no, trzeba będzie poszukać. Prawdopodobnie to gdzieś na pewno będzie. Jak nie, jest możliwość przekonwertowania deba na na przykład RPM-a. Ale to już jest wyższa szkoła jazdy, tym się zajmować nie będziemy. Ok, mamy ściągniętego tego WP Office'a. Klikamy sobie na niego. On tu nam sobie chwilę powinien pomielić. Zaraz nam się tutaj pojawi piękny, piękny ten instalator. Szybko, sympatycznie i myślę bez najmniejszego problemu. Proszę bardzo, to jest instalator. Tu mamy szczegóły, jak to wygląda, pakiety i tak dalej, co mamy. Dajemy sobie, a może być zainstaluj pakiet ponownie. Ja sobie przeinstaluję. Oczywiście trzeba się uwierzytelnić. Tu mamy oczywiście standardowo jak w Linuxie informacje, co jest instalowane, jak jest zinstalowane. Możecie sobie tutaj popatrzeć, jak ktoś lubi na przykład. A przejdźmy sobie teraz tutaj do spolszczenia tego systemu. On jest standardowo, tak jak mówię, po angielsku. Przechodzimy pod ten adres. Ja wam ten adres dam. To jest na forum Minta, polskim forum Minta. I tutaj przechodzimy sobie do tego pana Jahub trójeczka i on nam tutaj podaje, jak to dokładnie trzeba zrobić. Czyli klikamy sobie tutaj na ten link i pobierze nam się plik tego typu moi.pl 7 zip. Klikamy sobie na ten dzyngiel. Wchodzimy do katalogu tutaj, do moi i rozpakowujemy plik PL. Dajemy go sobie na przykład rozpakuj. Nie wiem, ja rozpakuję to jeszcze raz tutaj do katalogu pobrane, gdzie to wszystko się Powinno rozpakować i teoretycznie to się stało, z tym, że mam dwa razy zrobione, to zróbmy tak. Rozpakujmy to po prostu po ludzku. Rozpakuj. Powinno nam tutaj ładnie rozpakować. Jest. Zamknij, rozpakowane. Fantastycznie. Teraz tak, przechodzimy do katalogu, gdzie mamy pobrany ten temat. Tak? I tutaj mamy, to olewamy. Rozpakuje nam się tak, tak. I mamy taki pliczek tutaj z katalogami i tak dalej. Co robimy teraz? Trzeba uruchomić kopiowanie w trybie roota, w trybie administratora. Czyli przechodzimy sobie tak i zobaczmy, czy jest tutaj otwórz w terminalu, otwórz jako administrator. Jeżeli tej funkcji w menu nie będziecie mieli, to można to zrobić na przykład w ten sposób, wpisując sobie sudo, nie wiem co tam używacie, na przykład Nautilus, czy jakikolwiek inny menedżer plików. Po prostu, żeby on był uruchomiony z prawami administratora. Ewentualnie można to zrobić ręcznie spod konsoli. To też jak ktoś woli. Ten plik, ten katalog, przepraszam, cały, trzeba rozpakować go do opt Kingsoft, tak jak tutaj kolega pisze. Opt Kingsoft WPS Office Office 6 MUI. Tak jak tutaj macie na screenie. Proszę bardzo. Do tego katalogu należy to skopiować, żeby tak to wyglądało. Mam nadzieję, że dobrze widać. Jeżeli już to sobie skopiujemy, to przechodzimy sobie, moment, bo tutaj mamy instalator, to sobie już wyłączymy, bo nam nie będzie potrzebne. Zainstalowany, zainstalowany. Fantastycznie. Zamykamy, nie będzie nam potrzebne. I uruchamiamy sobie Office'a i teraz zakładam, że on jest dalej po angielsku. Ok? Uruchamiamy sobie na przykład tego naszego Writera. Tak, zgadzamy się oczywiście na licencję, jak najbardziej przeczytałem, tak jak zawsze, tak jak na przykład niektórzy czytają licencję Windowsa, robimy tak samo. Ok, przechodzimy sobie do na przykład nowego dokumentu i tu będzie wszystko po angielsku. Co robimy? Klikamy sobie tutaj, jak dobrze pamiętam, i wtedy po skopiowaniu tamtego pliku, tamtego katalogu pojawi nam się tu język polski, tak jak u mnie tutaj jest i napis WPS Community. Dajemy OK, OK, restart i mamy po polsku. To na pewno działa, tak jak widać. Ja tak właśnie zrobiłem i wszystko jest elegancko. W opisie filmu będziecie mieli informację, gdzie należy i co skopiować. Teraz tak, tak jak mówiłem, pojawią Wam się tam błędy na temat braku symbol, wing, ding, bing, coś tam jeszcze, takich dziwnych fontów.
To są fonty potrzebne do formuł Excela i Writera, z tego co doczytałem. Przechodzimy sobie na tą stronkę, która również będzie w podpisie filmu. I tak jak tutaj kolega pisze, co należy zrobić. Po pierwsze musimy zainstalować sobie program Git. Czyli piszemy, bo prawdopodobnie Gita w Mincie standardowo nie ma. W innych dystrybucjach jest różnie, ale instalujemy program Git. Sudo apt git. To jest program zarządzający repozytoriami. Spierdzieliłem apt. Tak, install. Repozytoriami na GitHubie. Ja już mam zainstalowany, jest ok. Możemy sobie wydać polecenie git. On działa. Super, fantastycznie. Co robimy teraz? Teraz zróbmy sobie taki patent, powiedzmy. Powinno nam się tu powiększyć, a dlaczego się nie powiększa, to nie wiem. To nie jest do końca skonfigurowany Mint, ale powinno działać. OK. Ctrl L w terminalu czyścimy sobie. I co robimy? Dokładne komendy tak jak tutaj. Z tym, że najpierw najlepiej sobie zrobić we własnym katalogu, tak jak tutaj mamy pokazane. Na przykład ja zrobiłem sobie katalog compile, od kompilację, tak testowo. Robimy katalog compile, czyli make dir i tak dalej, chyba wiecie, o co chodzi. A jak nie, to zrobimy to jeszcze raz. Make dir, dajmy sobie, nie wiem, WPS na przykład, niech będzie tak. Wchodzimy do katalogu WPS. OK. I teraz kopiujemy sobie tą nazwę. Dokładnie coś takiego, co ona robi. Git, który przed chwilą zaktualizowaliśmy, on ściąga nam na dysk to repozytorium z tym programem, który będzie nam potrzebny. Dajemy sobie enterek. No bo wiem, bo źle to zrobiłem. Oczywiście zabrakło nam git. O, i teraz powinno być ok. Jest ściągnięte. Robimy katalog, wchodzimy sobie do tego TTF. Ok, i mamy tutaj takie pliki. Tego właśnie brakuje. Symbol, web, dings, wing, ding, wong, ding i jeszcze tam czegoś. No to po kolei, tak jak kolega tutaj pisze, i uruchamiamy ten skrypt, czyli sudo install sh z uprawnieniami oczywiście administratora. Sudo powinno być oczywiście bash. U mnie jest to już zainstalowane. Tak.
Tak, kontynuacja. On sobie tutaj zrobi wszystko ładnie. Tu naciskamy Enterek i czekamy chwilę. To wszystko się ładnie zainstaluje, skonfiguruje. Tu nic nie musimy autentycznie robić z tym. To wszystko zostanie zrobione automatycznie. To wszystko zostanie ładnie sobie tutaj skopiowane i tak dalej. Możemy ten katalog usunąć całkowicie, jak tam najbardziej chcemy, czy nie chcemy na przykład. On już nam nie będzie potrzebny, ten TTF, tak? TTFK. Usuwamy sobie, katalog nie będzie nam potrzebny, jest czysto, jest ok. I wtedy po uruchomieniu WPS Office nie pojawi nam się żaden błąd i wszystko powinno ładnie nam bez problemu działać. To jest wszystko. Po prostu, jeżeli, tak jak mówię, ktoś się nie boi zamkniętego oprogramowania, to spokojnie może sobie tego WPS-a zainstalować ze strony, popatrzeć i sprawdzić. Tak jak mówię, producent deklaruje, że jest 100% kompatybilności. Ja tego nie jestem w stanie sprawdzić, nie mam takich ani umiejętności, ani dokumentów tego rodzaju. Wiem, że to po prostu chodzi. Jest na pewno dużo lepiej i wygląda to bardzo jak Microsoft Office, tak, niż LibreOffice. Tutaj, tak jak powiedziałem przed chwilą, wszystko powinno ładnie chodzić. Dodatkowo możemy sobie zainstalować fonty Microsoftu, gdyby one były nam potrzebne do czegokolwiek, albo po prostu może się zdarzyć, że jakiś dokument tego wymaga. Już Wam tutaj pokażę, gdzieś tutaj miałem. Instalujemy sobie mianowicie TTF MS Core Fonts Installer. Taką komendę wydajemy, jak tutaj widać. Sudo apt-get install. To nam zainstaluje fonty Microsoftowskie u nas w systemie. Gdyby się tam, nie wiem, coś pluło i tak dalej, i tak dalej. Instalujemy coś takiego, jest gitara i używamy po prostu. I to jest, kochani, wszystko. To jest cały poradnik, można powiedzieć, o WPS Office. Ja polecam, żeby sobie to sprawdzić, zainstalować. Jeżeli będzie wszystko ok, to się po prostu z tego cieszyć. LibreOffice nie ma takiej kompatybilności. Jest jeszcze jedna rzecz, o której trzeba wspomnieć. WPS Office ma bardzo kiepską kompatybilność z otwartymi formatami plików, ODT tak zwanymi, używanymi znowu przez LibreOffice, więc z tego powodu może być mały koszmar. To mówię od razu i producent prosto o tym po prostu mówi, że coś takiego istnieje, że coś takiego jest. Być może zostanie to poprawione, być może nie. W każdym razie, nie wiem, możecie mieć LibreOffice do otwartych na przykład dokumentów, tak? I możecie mieć tego WPS-a do dokumentów po prostu Microsoftu, do Kicksów i tak dalej, tak? To wszystko. Zapraszam naprawdę do spróbowania, zobaczenia sobie, jak to działa. W każdym razie alternatywa dla alternatywy, bo alternatywa. W Linuxie jest wszystko możliwe.
Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, Świat Linuksa, pa pa, cześć.